Dobra, odpaliłem.
Czy wy to słyszycie?
Tak. I się cieszę z tego.
Dobra, chłopaki, odpaliłem transmisję. Możecie powoli zacząć. Dzięki, Dogi! Dogi, Dogi, bardzo dziękuję.
O, Dogi, nice.
Czy jest razy dwójka na kabinie? Oczywiście, że nie.
Dogi nie będzie miał live'a.
To?
Tak, mi się wydaje, że Dogi nie będzie miał live'a.
Nie wiem, może nie będzie.
Może nie mieć.
Może nie będzie, może będzie, nie wiadomo.
Albo właśnie próbuję odpalić.
Mm.
Ale ma problemy techniczne. <laughs> Żartuję. Nie żartuję. <laughs>
E,
Kitek, odpalasz tego live'a?
no odpaliłem.
Nie odpaliłeś.
Właśnie, Kitek, odpalisz tego live'a?
No, odpaliłem po prostu.
Nie odpaliłeś.
Nie odpaliłeś.
Mm. Aha. Czekaj.
P S jeden trzy trzy siedem.
A teraz?
Nadal nie.
No, no jak nie?
Puk, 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 puk. Eee.
Puk, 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 puk.
No ale jest, u mnie jest.
Le.
Mm. No, może...
Będzie mi oko na idiota.
Jestem gejem.
Puk, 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 puk. Le.
War.
Będzie mi oko na idiota.
Wiecie, że było